Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć. Ale, ale jak widzieliście przed chwilą, y, mieliśmy tutaj, prawda, zwiastunik nowej pioseneczki. Ale, ale jak widzieliście, jeszcze nie ma w zwiastunie jakby tej piosenki, w sensie teledysku, ponieważ dopiero będzie nagry- będziemy nagrywać, a już chcę po prostu reklamować nutkę, dlatego posklejałem stare teledyski w jedną całość, ale nutkę już kawałek możecie słyszeć, jak brzmi mniej więcej. Dobrze, widzowie, oczywiście dzisiaj jest kolejny film. W ogóle napiszcie, czy się cieszycie z tego, że będzie nowa nuta dwudziestego dziewiątego kwietnia, także niech każdy wyczekuje, bo to już ominie znowu tak, pstryknięcie i znowu nowa nuta, no. Czas leci, widzowie. Dzisiaj będziemy oglądać najpopularniejsze YouTube shortsy. Nie wiem, ile mają milionów viewsów, ale dowiemy się oczywiście na filmie. Zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał na dole po więcej filmów i zaczynajmy. O, tego youtubera kojarzę, Infinity, tak się chyba nazywa. czterdzieści osiem milionów viewsów miał na tym filmie, czyli pró- próbował Red Bullem wbić się jakby w ten termos? Tak? To chyba jest takie... To się zmieści, ale musi być idealnie na wprost. Ciekawe, czy mu się uda. No chyba jak to tyle viewsów zrobiło, to wydaje mi się, że udało mu się. Ile razy musiał próbować? No pewnie mnóstwo, nie? <laughs> Jeszcze w bucie ma ten termos. Teraz? Nie. A my na razie on się załamuje swoimi próbami, tak? Na razie oglądamy jego próby załamania, rozumiem. Na razie mu nie wychodzi. Many days late. <gasps> Oh! Ale takie smooth to było, widzicie, takie idealne, satysfakcjonujące wejście. A ten, co ma taką szczotę, pięćdziesiąt sześć milionów viewsów, co, bo dużą szczotkę ma? Co jest grande? A co to jest? Co to jest? Cze- co on przegryzł? Co to jest do wybielania zębów? No nie gadać, że on tą szczotką będzie mył zęby. O Boże. Naprawdę? On wycisnął dwie całe pasty? Nie, niemożliwe. Nie masz tej, tej, tej pasty. Ja nie, no przecież cała twarz będzie z tego. Aż mnie boli cała twarz, szczerze, jak na niego patrzę. Ale widać, ma całe usta czerwone takie. O, patrz, patrz jego usta takie czerwone. Ała, aż mnie boli. Takie podrażnione. Nie no, super, super shorts, naprawdę. sześćdziesiąt dwa miliony viewsów, okej. sześćdziesiąt dwie bańki, to jest dużo. Pewnie to będzie jakieś coś cringe'owego. Są dwoje, dwoje bracia w tych samych koszuleczkach. I co? Co oni robią? Wiadomo, że to jest ustawione oczywiście. Bo co, kamerzysta tam się nie znalazł, nie? Kamerzysta tak se kameruje, nie? Dobra, sprawdźmy, co takiego tutaj się wydarzy. Dzwoń. Co? Ja nie mogę, Boże. <laughs> Nie, nie, tak, to są takie typowe TikToki, nie? Ja mam chyba wrażenie, że ta moda na takie coś już poszła. Co w kiblu jej nie ma. Aha, może on chciał coś jej zrobić i dlatego. sześćdziesiąt cztery miliony. Okej, co to takiego? Ja nie mogę. O nie, to są te pranki takie tragiczne. Są te najgorsze pranki, jakie... Aj, co, że jest przycięty. Znaczy, wygląda to jakoś...
Realistycznie? <laughs> Co to są za pranki? O nie, no na pewno tego. A nie, no w sumie no nie kawbym się. Aha, do takiego pranka trzeba zrobić. Jeżeli ktoś ma taką kanapę, to może takiego coś zrobić. Zobaczcie, akurat no ten prank nie jest głupi. Znaczy nie jest głupi, jest głupi, wszyscy, wszystkie pranki są głupie. Kurde, nawet nie są te złe takie pranki, widzowie. Zrobimy takie coś na siostrze na przykład, nie? Że one są idealne. No, ale to było oczywiste akurat, no otwarta butelka. No. O, znowu ten sam, sześćdziesiąt pięć milionów viewsów. Co on będzie, znowu jadł coś? Ten, ten banan to była szczoteczka do zębów teraz, czy jak? No i znowu to samo, znowu to samo. <laughs> Co to jest za content? O, a to jest szczotka, okej, ten banan to jest szczotka. Zaraz się zaraz dowiemy, co to takiego. Coś nie smakuje mu, ta pasta. No i co, co my oglądamy, widzowie? Czemu to ma tyle viewsów? Kogo to interesowało? Dlaczego? A, bo co, te to są bananową pastę. Super! O, się, to jest zach King, widzowie, siedemdziesiąt milionów, on zasłużył, patrzcie na to. A, bo to jest, on to jest pokazane, jak on to robi. Aha. A i ten gościu podbiega tam do niego. siedemdziesiąt jeden milionów viewsów, o Jezu, Among Us. Kto, kto pamięta Among Us? Among Us. Kto to pamięta jeszcze? O. To są dzieci? <laughs> Dzieci Among Us. Bawi się samolocikiem. O nie. Aha, to był impostor. <laughs> siedemdziesiąt dziewięć milionów wyświetleń. A tego gościa też kojarzę, on po prostu sztuczki magiczne robi, które są dziwne. <laughs> No dobra, sprawdźmy. Wsadził kartę do jajka złożoną. Jajko jest niby pęk... Nie, no to dobra, tego nawet nie... To już fizyka, widzowie, działa. O nie, dziecko boi się pająka. osiemdziesiąt milionów widzów, to pewnie będzie coś tragicznego. Jak ja widzę, jak to jest nagrane, to jest z tych takich typowych kanałów, widzowie. Bye bye Spiders. A i co? <laughs> Psika jakąś wodą i znika cień pająka. Co jest grane? A, że co, niewygodne. Ja, przecież to jest tak nieby... Widzieliście, co ona zrobiła? A to było niebezpieczne. Przecież to dziecko by wypadło. Ale skład to składanie ciuchów zarąbiste. O, osiemdziesiąt siedem milionów viewsów. <laughs> Haha, a znowu Among Us. <laughs> Dlaczego? To są jakieś stare kompilacje prawdopodobnie, że jest Among Us. A i znowu dzieci się bawią, tak? I znowu jakiś impostor będzie zaraz. O nie, wyrzucony tatuś. To ma dziewięćdziesiąt milionów viewsów, gości robi lody. Ale pewnie w jakiś kozacki sposób. Ma kozacki strój już w ogóle, to już samo w sobie mówi za siebie. Co, on wyjął całe lody? Co jest grane? Jakie, jaka dziwna ten, co on ma za kij w ogóle? <laughs> X. A jak się gdzieś już widziałem takiego hopa. To jest tak świetne. Ale to trzeba umieć, nie? To już z pasji robią. <laughs> <laughs> O, jakie zarąbiste. I damy. Jeszcze nie? Jeszcze nie teraz. sto milionów viewsów to ma. Co, co to takiego? Dziewczyna gra sobie w Minecraft, ta, ten mu zabiera iPhone'a. Jej, mu, jej. Do wody? Ale dlaczego? <laughs> A, zamraża! Zamroził jej iPhone'a, no przecież. A taki stary telefon pewnie, nie? Ja nie mogę. Ale troll, ale śmieszek widzowie. Zróbcie tak swojej dziewczynie, zobaczymy, czy się wkurzy. Na pewno się nie wkurzy, nie podpuszczam was, nie zrobicie tak. Na sto procent dziś nie stanie. Na sto procent. O, telefon. sto pięć milionów viewsów. O, dał mu kubeł nad głowę. Idzie, wkurzony. Ale ma fajny kolor koszulki, podoba mi się, no. Szacuneczek. A z tym gościem też mi się już wyświetlały jakieś shortsy. Co chwilę, znaczy to wiadomo, że to jest ustawione, nie? Chociaż! Nie no. <laughs> Co? Wygląda tak podejrzanie. O Boże. sto siedem milionów viewsów. O, to będą lody. O, lody z Coca-Coli. To lubię oglądać, widzowie, to jest tak satysfakcjonujące. Patrz, już, już mu się zrobiło. Trochę mleczka, żeby było bardziej mleczne. <laughs> Widzowie, przez chorobę, widzowie, bardzo mi boli gardło, nie wiem. Się przeziębiłem i ciężko mi jest myśleć. To wygląda jak czekolada teraz. O Jezu, ale to będzie smaczne. Ale i dla ilu ludzi to jest? sto osiem milionów viewsów. Co jest? Parasol. A znowu jacyś bracia, to, to są, to są ci sami. <laughs> X D? Co to? Gra aktorska jak w Ukryciej Prawdzie. A jakie buty mają kolorowe? Podpasowane. Co się stało? A, czyli to jest magiczna parasolka. sto dziewięć milionów. Znowu, <laughs> znowu Among Us. I znowu dziecko. Znowu co, znowu impostor będzie? A, cztery karty. No nie. Nie, nie był impostorem. Jezus, kiedy, kiedy, kiedy się w to grało w ogóle? I czemu to ma tyle viewsów? Ale fajnie to jest zrobione. Tak fajnie powrócić, widzowie, do tych czasów Among Usa. O kurde, i kopnął tego dzieciaka. sto czterdzieści milionów. O Boże, co? I będą się, to Jezus, to, jest, to są tak denne TikToki, widzowie. Czy shorts, jeden kij, jak to, jak zwał, tak zwał. I co? I będą wymieniać sobie jedzenie. <laughs> Że to jest tak ustawione, nie mogę. Ciekawe, jak dziecko zareaguje. Uwaga, uwaga, y, gra aktorska tego, tego małego dzieciaka. sto czterdzieści milionów. A, te challenge, to się fajnie ogląda. pięć, a Skittlesy wygrał. O kurde! O nie, jak blisko. Co wygrał? Co to jest? Co to? Co to było? Wygląda jak bombka. <laughs> Guma mu wypadła?
O kurde, o iPhone'a wygrał. Ale to jest oszustwo, nie? To nic nie wygrał. No oszustwo to nie można. To ma dwieście dwadzieścia milionów, widzowie. Że chłop se siedzi. Jak to jest zrobione? Co, na green screenie siedzi? Czy on w spodniach coś ma? Nie wiem, ten chłopak coś ewidentnie ma chyba w spodniach. To, to są magi sztuczne, magiczne sztuczki, nie warto ich psuć, widzowie. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał to na dole. Przepraszam, że dzisiaj byłem taki lekko zamulony, ale no choroba. Choroba mnie bierze trochę chyba, tak mi się wydaje. Zostawiajcie łapy, trzymajcie się, widzimy się za trzy dni, bo co trzy dni są filmy. Na razie.